Dzień drugi. Zabawy. Jak to wygląda? Prożek numer dwa. Tu widać jakąś łatkę wstawiali, jakieś nie wiadomo co. Ale tak to nie wygląda źle. Poszlifowałem sobie tutaj ta, ta wstawka taka. O, można powiedzieć, że jeszcze nie ma tragedii. To jest tutaj od strony pasażera. Przód. Tak jak z tamtej strony. To znaczy, ja tu już ruszyłem, ale to tak było. Jak teraz tego nie ruszałem. O, tak to było. Teraz tak jak mówiłem, żeby to dobrze nagrać. O. Łapa wchodzi jak nic. O i cyk, i nie ma. Tak było z tamtej strony. Tak jest z tej strony. Nie inaczej. Ale mniejsza dziura. O, tu już, tu już jest lepiej. Lux Power. Bardzo dobry lanos. No i tak, syfu trochę jest. Zresztą można sobie zobaczyć, jak to tutaj wygląda. No i tak, zwalamy nad kole. Oh shit, można powiedzieć. Ile tu tego jest? Ja tutaj coś jest wydziobane to śrubokrętem. Działam, działam, coś mówię, kurde, dużo chyba. No, patrzcie, jak to gnije idealnie od tego. Ponad połowa dłoni. Jakie to twarde, zbite w kupę. Kurde, ciężko to ruszyć jest. To wszystko w błotniku siedzi. A tam, tu jest próg. Tu się próg zaczyna. O, ta ta gąbka dziwna, jakaś uszczelniająca. No więc lepiej rozbierajcie, jeśli macie jakieś dobre lanosy. Rozbierajcie te nadkola i wywalajcie ten szajs. Tam najlepiej, póki nie ma rdzy, bardzo mocno zabezpieczyć, bo tam na pewno znowu się będzie zbierać ta ziemia. No i ponownie odtłuszczanko. Tu już wszystko jest odtłuszczone ładnie. Tyle ile, ale ile się dało, tyle zrobiłem. No więc teraz najprzyjemniejsza część tej zabawy całej z progami, czyli malowanie.
Wymalowane wszystko, pięknie, elegancko. Na bogato farby dawałem. Teraz te dziurki wymyśliłem, że dam coś takiego, specjalistyczny uszczelniacz dekarski, trzydzieści złotych. To jest bezbarwne akurat, to tam nieważne. Nie jest jakiś silikon zwykły, taki do łazienki, tylko tak, odporny na deszcz, mróz, promieniowanie U V, uszczelnienia kołnierzy okien dachowych, kominów obróbek dekarskich, połączeń blach, o właśnie, czyli nawet tutaj będę używał właściwie do tego, w tym lakierowanych. Naprawa przecieków na dachach i w systemach, systemach orynnowania. To nie jest do łazienki silikon, tylko taki dwadzieścia cztery na dobę na dworze, żeby był. No więc tym po prostu zakleję wszystkie jakieś tam takie tam pierdółeczki, o tego typu rzeczy. To oczywiście już wyschło sobie. No i powiem tak, będzie fachowo, no. Jest zabezpieczone antykorozyjnie, pierw wyszlifowane, jest, jest. No to teraz fachowo do połączeń blach, no i gitara, nie? Kiedyś zrobiłem sobie taką lampkę. Halogen był taki za tam piętnaście czy coś takiego, dziesięć watów z kabelkiem już. Sobie taki stojaczek dorobiłem. Tu gumki są, żeby szurało tymi gumkami po tym, a nie całym spodem. Łatwiej przesunąć jest, mniejsze opory i też tam ten lakier się tak nie drze. O, cyk, tu można sobie odkręcić i tam prawo, lewo, chociaż stojakiem też można prawo, lewo. Więc to jest najlepsza lampa warsztatowa. Po prostu kupić tanio halogen i sobie stojaczek to robić. Nawet z deseczki. Byle co, aby było. No i tak. Z mojej per- perspektywy to wygląda, jakby to... O, widzicie?
On jest po prostu taki przezroczysty, że widać do środka. Przez chwilę myślałem, że pominąłem taką dziurę dużą. Tam gdzie się świeci, to tam jest zasmarowane, zaklejone. Tutaj te szczeliny, tu te szczeliny, blacha do blachy, wszystko jest napchane. W każdym jednym miejscu. Tu od spodu. Więc według mnie jest tutaj naprawdę spoko zrobione. Nie jest takie druciarstwo kompletne, że piankę napsikać, zaszpachlować i, i niech rdzewieje. Tu jest naprawdę w miarę, to ma szansę jeszcze pożyć trochę. I ten, ten drugi prożek też tak zrobię. Jak będę przyklejał te, te wszystkie blaszki, nitował, to też nawalę tam tego uszczelniacza dekarskiego. No jak widzieliście na przyspieszeniach, proszę bardzo. Proszki są na wymiar, te łatki progów, no można powiedzieć reparaturki. Tu śmiesznie, że pod kolor nawet blachę miałem. Fajnie, że ona jest już pomalowana, to jest taka na dach, bo jakąś tam farbą lepszą jest. Więc tutaj te przetarcie, to wszystko to jadę tą czarną, pod, no tym podkładem antykorozyjnym jak resztę, jak te progi. To już odtłuściłem wszystko. No i dalsza część pracy. To robiłem sobie szablon od nadkola z przodu. Tutaj jest szablon do nadkola. Troszkę tam trzeba było z jednej strony delikatnie tak łuczkiem ściąć, a tak to jest dobry. I tutaj od... to jest próg, tylko od strony środka. Akurat to jest za cienkie, tylko na długość sobie dociąłem, a to, tak jak tutaj jest ta krawędź, to tak powinno, znaczy no nie powinno, tylko właśnie tak wyciąłem od tej krawędzi dotąd i na długość tego. No i tutaj zakładka jest, jak widać. To miejsce, które tu widać, o, to jest rant, ten, ten na dole, gdzie tak jakby lewarek, nie? Się wsuwa.